Wiele osób zadaje mi pytanie, jak rozpocząć ćwiczenia, jak regularnie zacząć ćwiczyć. Otóż trzeba zacząć od spraw najprostszych. Proponuję prosty zestaw ćwiczeniowy, 5-10 minutowy i hasło na dobry początek: ćwiczę regularnie 2 razy w tygodniu po 5-10 minut. Zapraszam do ćwiczeń. Ćwiczenia zaczynam od rozgrzewki. W przypadku osób starszych rozgrzewka będzie bardzo prosta. Będzie polegała na różnego rodzaju przeciąganiu się i prostych, delikatnych ruchach. Zaczynamy od delikatnych ruchów głowy lewo, prawo. Przód, tył, delikatne ruchy, malutkie ruchy, delikatne. Delikatne ruchy barkami, góra, dół, przód, tył. Jeżeli damy radę, spróbujmy troszeczkę pokręcić barkami w jedną stronę, w drugą stronę. Złóżmy ręce jak do modlitwy. Kręcimy nadgarstek w jedną stronę, złączone nadgarstki i w drugą stronę. Możemy nadgarstkami się pobawić góra, dół. Możemy pozginać ręce. Składamy jak do modlitwy, leciutko wyłamujemy do klatki, do góry. Następnie różne formy przeciągania się i wyciągania. W jedną stronę, w drugą stronę plecki troszkę porozciągać. I tak porozciągać. I z tyłu się chwycić, porozciągać, powyciągać. I 3 głębokie wdechy na zakończenie. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Zapraszam teraz do ćwiczeń. Ilość powtórzeń będzie 10 każdego ćwiczenia i zapraszam do ćwiczeń razem ze mną. Ćwiczenie pierwsze. Kolano przyciągamy do klatki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Prostujemy nogę w kolanie wzdłuż podłogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Kolano odwodzimy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Łączymy stopy kolana ze sobą i kolana przenosimy na prawą i lewą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dobrze? I 10 oddechów głębokich w sposób dowolny, tak jak komu jest wygodnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Ja wykonałem 5 oddechów klatką piersiową, teraz 5 oddechów torem brzusznym. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Przesunę się teraz troszeczkę bardziej w dół, żeby mieć więcej przestrzeni za sobą. Ręce składam jak do modlitwy i przenoszę je przodem do góry, do tyłu za głowę w taki sposób, jakbym ciął swój tułów na pół. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Po tym ćwiczeniu zachęcam każdego do twórczości własnej, czyli własnego ćwiczenia. Ja wykonam ćwiczenie takie, którego jeszcze nie było, czyli ręce obie leżą na pachwinie i odkładam je do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Każdy z Państwa wymyśli 2, 3 swoje własne ćwiczenia i po wykonaniu tych ćwiczeń znowu wykonamy głębokie oddechy, tym razem z pomocą rąk i oddechy wykonamy w ten sposób, że ręce będziemy przenosili przodem do góry za głowę i z powrotem. Przodem do góry za głowę będzie wdech, z powrotem wydech i tak trzy głębokie wdechy. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Po zakończeniu tej serii ćwiczeń przewracamy się na brzuch. Na brzuchu ćwiczenie pierwsze, napinamy pośladki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Napinamy pośladek i unosimy nogę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Jeżeli ktoś czuje się na siłach, może jako dodatek dodać ćwiczenie zaangażowanie mięśni pleców i unieść nogę trochę wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10.
Zginamy jedną nogę w kolanie i przenosimy ją do środka na zewnątrz. Czyli to będzie 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zginamy obie nogi w kolanach, łączymy stopy kolana i lewo, prawo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze? Z pozycji ułożeniowych pamiętamy ćwiczenie pozycji Sfinksa. My to ćwiczenie zmodyfikujemy, podłożymy sobie ręce pod głowę, dłonie pod głowę i unosimy tułów do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W tym ostatnim ćwiczeniu pamiętamy, że nie wolno nam oderwać łokci od podłoża. Ćwiczenie polega na tym, żeby nie odrywać łokci od podłoża, czyli jeżeli ktoś potrafi tak, bardzo fajnie, że potrafi, natomiast tego nie wykonujemy, to jest prawidłowo wykonane ćwiczenie. Następnie układamy się na boku i po wykonaniu serii ćwiczeń wyciszamy nasz organizm. Czyli normujemy oddech, relaksujemy się, wyciszamy się. Czas takiego przebywania w tej pozycji pół minutka do minutki. Tyle powinno wystarczyć, żeby się wyciszyć. To było nasze ostatnie ćwiczenie. Po wykonaniu tego ćwiczenia powolutku
Staramy się przejść do pozycji siedzącej. Jeżeli będą jakieś zawroty głowy, poczekać, aż zawroty głowy miną. Dziękuję. Zapraszam na następne ćwiczenie.